Dobry wieczór, witam serdecznie na portalu w gazecie Bolec.Info. Pięknie się panie bawią. Co to za impreza jest?
Proszę pana, takie spontaniczne, zorganizowane spotkanie kobiet, które lubią się spotykać, integrować, które lubią wymieniać między sobą informacje, które lubią po prostu ze sobą.
To rozumiem, że to jest Dzień Kobiet obchodzony tutaj, tak?
Tak, Dzień Kobiet. Spotkały się panie z Forum Kobiet, z S L D, nie tylko, są panie z wszystkich prawie tutaj gmin ościennych, z miasta, także różne, różne, różne stowarzyszeń.
Widziałem, wiem, że panie dostałyście tulipana, tak? Proszę pokazać te tulipany.
Tak, nie tylko.
Dokładnie. Śliczne kwiatki.
Dostaliśmy tulipana, czekoladę.
A od kogo to panie dostały te kwiatki?
Od mężczyzn. Od mężczyzn.
Od mężczyzn? A dużo tu mężczyzn jest?
Mało.
Mało. Ale naj, najlepsi, tak?
Tak. Ci najlepsi, tak.
A też widzę też, co to, to jest.
Taką bar- takim bardzo y, ciekawym, symbolicznym gestem, który no, jest na pewno związany z kobietą, są nasiona niezapominajek y, od pani Lidii Geringer. Y, no na pewno nie zapomnimy tego dnia.
Czyli nie zapominajki, żeby nigdy nie zapominać o kobietach, tak?
O tak, dobrze pan wspomniał.
Dobrze. No to co wam można życzyć na ten Dzień Kobiet?
Szczęścia, miłości, zadowolenia z życia, zdrowia.
Czyli życzymy, życzymy wszystkim kobiet dużo zdrowia, szczęścia, miłości, tkliwości, namiętności i wszystkiego, wszystkiego najlepszego również składamy od portalu Gazety Bolec.Info. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.